Idzie po ciebie. Dostał.
To powiedz mi, czego potrzebujesz?
Ja nie nagrywałem.
Jestem pomiędzy wojną.
Szpitala, tutaj. Tu jest ten ziomek. Weź, bo on jest niedojebany.
Się.
On tam jest czy nie?
To kurwa, raczej jest.
<laughs> Jebaj to.
Odbiło się, teraz musi wpaść.
Leciał, leciał, leciał. Pa, pierdolnie.
Drugi. No i patrz, i na dół. O co tu chodzi?
Kolego, to powiedz mi, czego potrzebujesz?
Dobra, wiedzą o mnie.
Tak, ale ja nie mogę. Dlaczego oni nie zabijają cię, co? O co tu chodzi?
Ja spierdalam.
No idź, idź. Ja nie rozumiem, dlaczego nas jeszcze nie zabili, kumasz? Jakie to są łby, naprawdę.
A ja napierdalam slajdy.
Uważaj, bo tam kolesie, nie? O, zabili mnie, tylko nie wiem skąd. Najlepsze, że chłop gada na voice czacie i od razu jego kumpli przebija.
Widzę. Dwóch jest. Nie wiem, oni, oni się też na nich kampią. Widzę kurwa kolejnego, biegnie w moją stronę, ty.
<laughs> Co się dzieje?
Ale kurwa dymy tu są, stary.
<laughs> Aż tak?
No. Pa, biegają w dwóch, kurwa. Jakieś cipki. Pa, pa, zombiaka jednego, kurwa.
Co nie...
Co tu się odpierdala?
To nie mogą nikogo zabić, czy nie?
Pa, zabił, zabił jednego.
Weź to nagrywaj.
<laughs> To się nagrywa.
Ja nie nagrywałem.
Jestem pomiędzy wojną. Jeden leży.
Nice.
Drugi też leży.
No i elegancko.
Jeszcze jeden jest. Jeden przy budynku.
Mordo, pomóż nam!
Nie zabijemy.
W sumie... W sumie mi wszystko jedno. Co jest?
Nie no, nic ci nie zrobimy.
No, no.
Pomożesz
Zależy z czym.
Pomożesz nam? No, nasi koledzy się wykrwawiają. Jesteś sam?
Ta, nie ma nikogo.
Na pewno.
Na dwieście procent solo jestem.
Dobra, pomożesz nam znaleźć coś do jedzenia i... bo ziomek nam się wykrwawia i ciężko nam samemu sobie poradzić.
Który się wykrwawia?
Leży debil na dachu.
Co tam?
Tam.
Mogę mu dać bandaże.
No, ta bandaże krwi potrzebuje i jedzenia, a drugi ma połamaną nogę i leży gdzieś w krzakach.
Połamaną, to dajcie, daj maczetę jak masz, albo... Czekaj, nóż może być zwykły.
Po co ci nóż?
No, żeby mu zrobić...
A, do krzy... patyki. No właśnie noża też nie mamy.
Tak, tak. To chodźcie, chodźcie.
Właśnie, bo my nowi, wiesz co, wczoraj, wczoraj grę kupiliśmy i, i tak ciężko nam ogarnąć na razie.
No spoko, spoko. A macie może drugą pompę, bo pró- będę próbował odzyskać swoje stafy i... Spoko, nie, ja też wam nic nie zrobię.
Co mamy?
Pompę drugą.
No właśnie nie, a to jest nasza jedyna broń.
Dobra, dobra, luz.
Ale jak nam pomożesz ładnie i wszystko, to coś pomyślimy, może oni mają.
Dobra, luzik, spoko. Dobra, to chodźcie na chwilę. Czekaj, on jest na górze, tak?
Jeden, no.
Oj, wybacz, sorry. Nie chciałem, nie chciałem, sorry. Yy. Dobra, czekaj, zaraz mu zrobimy, żeby mógł się poruszać.
A masz coś do jedzenia?
No właśnie się dopiero zespawnowałem. To budynki możecie ten.
No ta, ale właśnie w tych budynkach nic nigdy nie...
Spokojnie, zaraz coś ogarniemy.
No chodźcie na chwilę na dół. Nie przed budynek w ogóle.
Ty, on nie żyje. Ja go reanimuję. Ale nie wiem, czy coś z tego będzie, nie? Ty, on nie ma nogi połamanej.
No on nie, no tutaj na dole. Jest kurwa idiotą, nie umie powiedzieć.
Ja specjalnie zrobiłem szynę i... Czekaj, moment. Ja go podniosę. To jest wasz kumpel, tak?
Dobra, ten jest ten, y, ten co jest potrzebny mu y, na nogi, to niech zawoła.
Musisz zdjąć kask, bo cię prawie nie słyszę.
Szpitalem, z drugiej strony szpitala, tutaj. Tu jest ten ziomek. Weź, bo on jest niedojebany.
Ogólnie to i tak macie tutaj przesrane, nie? Tak czy siak. Bo gościu jest na, na samym spawnie i kampi z akaczem.
W sensie?
Już mnie dwa razy zdjąłem. Miałem takie ofertę, że się zrespiłem. Jemu powinno tak piętnaście minut i powinien normalnie biegać, nie?
A, a jakbyśmy dali ci broń i poszli ci pomóc, to jesteśmy w stanie go zadupcyć?
A raczej nie, bo gościu ogarnięty jest. Pruje do wszystkiego, co się rusza, więc nie ma opcji.
A wiesz, on gdzieś w mieście jest?
Tam na samym południu gdzieś... E, czekaj, jakby wam to pokazać.
To... A w ogóle mam takie pytanie, da się tu stworzyć jakąś grupę, żebyśmy się widzieli, czy tutaj nie ma takiego...
Da radę, pod P masz. Naciskasz P i zapraszasz tam ludzi, ale ja raczej do was nie, nie dołączę. Bo ja już mam swoją grupę, tylko że jej no nie ma aktualnie w tym momencie.
Tych.
Dawajcie, poszukamy.
Chciałem sobie ziomka tutaj stworzyć.
No.
Jak chcesz teraz z nami tak pochodzić, jak nie masz nic innego roboty?
No spoko, spoko. Mogę połazić, nie mam problemu. Tylko mówię, tam jest gość, możemy poszukać żarcia.
Jeszcze raz?
Możemy poszukać żarcia, nie?
No to możemy coś... A idzie coś tu upolować w tym lesie?
Tu nie wiem, czy coś znajdziemy, ale możemy iść e, do wioski. Obok, niedaleko.
No ja ogólnie zaraz się wypierdolę. Bo nie mam w ogóle jedzenia.
Aha.
Zombiak jakby kogoś bił. A ostatnio biegłem, to w jednym bloku była ta baza robiona.
A widzisz?
Nie widzę, ale widzę zombiaka, który dziwnie jakby bił kogoś. Spokojnie, na razie weryfikację robię. Już tundrę mam w łapie w razie co. W tym bloku oznaczyć ci teraz dokładny blok.
Dawaj.
Ostatnio była ten. Jakby jest gracz.
Jest?
Dwóch auto mają. Leży jeden.
To... Zabiłeś?
Ta.
Drugi gdzie?
Dostał.
Biegnę, biegnę, biegnę. Piętro? Coś?
Dostałem. Powalił mnie. Na dole, przy aucie leży. Jeden leży, dostał głowę. Ja leżę ten.
Au, auto na trójce?
O.
Widzę.
Y, tak, tak.
I, idzie po ciebie. Dostał. Leży.
Dobijaj. Mamy auto, stary.
Tak, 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 tak. Trup. Żyjesz?
Ta, ta.
Żyjesz.
Ale, ale kluczowy kill to był, że gościa w aucie najpierw sprzątnąłem.
Kluczowy, no.
Siema.
Tu zarobię
Wow, znalazłem czołg.
<laughs>
Super.
Co?
drogą cały czas, bo my tak też.
Czołgista kropka P L.
No i teraz to będzie odcinek. Ej, sklipować ci tak, jak szukam wszystkich części?
Nie, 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 nie.
Jak chcesz?
Nie, nie klipuj tego, bo... No chuj. Mamy litarkę do niego.
Kierowca.
Klikaj ty chuju stary.
Co?
Co?
Co ty mówiłeś?
Po lewo może, możemy zajechać.
Jak on mnie uderzył?
<laughs> Co?
Woda.
Koń cię uderzył? W lewo?
Nie, zombie.
Nie no, jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto. Cały czas prosto.
Gra jest chujowa. Nie obszawiam musi być.
Zamknij, bo one są jedyne w dobrym stanie, w całym aucie, wszystkie
Dawaj, pierdolnij w coś.
No weź, no.
Może urwie.
drzwi są zepsute.
Czy nie, one ten, ogólnie one tekstury nie mają w aucie założone.
A no.
Jak są otwarte.
Przypominam, że był patch jeden siedemnaście.
Szczególnie, szczególnie drzewa nie, ten, auto nie reaguje na drzewa.
Był patrol?
Był. Nie. Nie był.
No już będzie zaraz.
No dziewiętnastego ma być.
I właśnie, właśnie jest pytanie, czy będzie ten ee, wipe.
Nie będzie, tutaj
Nie będzie, oni, to był, jak na Discordzie pisałem, ten, czytałem, to w lutym albo w marcu był ostatni wipe już. I już nie będzie w tym roku.
Mówisz? No spoko.
No, podobno. Chyba że coś się spierdoli.
Ale wipe'a mogą zrobić na serwerze tutaj. A...
Ja tam, ja tam pisałem do admina propozycję, żeby,
nie, nie zrobię. Dziduj, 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 dziduj.
Lewo?
żeby cały czas tą drogą.
Prosto, prosto, cały czas tą drogą jedziesz, nigdzie nie skręcasz.
Żeby tego expansiona dodał, nie? Albo jakieś inne takie lepsze budowanie. To mówię, że nie, bo są jakieś problemy serwerowe czasami.
No i co?
Ale napisz, żeby dodał jakieś inne, bo czasami brakuje zabudować sufitu sobie czy czegoś.
To jest, to jest tragedia, kurwa, nie? Chociaż to Base Building Plus jakby to dodał. Łogiec, o lag.
O, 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 orzech, ale, ale, ale on, ale on speeda dał.
U mnie, o, u mnie był lag.
Polną? Nie, nie widzę jej.
Lewo i w prawo, zaraz tu.
Teraz dobra.
No i tą polną drogą na Szakówkę dojeżdżasz.
Cały czas to on.
Teraz trzymasz shifta, jedynka.
I nitro, tak.
Ta i pizda drzewo.
No tak, to jest nitro.
Kto tam klika <laughs> cały czas?
Zamknij mordę.
Nero oczywiście, kto kurwa może być chory. Zaczyna się, to jest punkt widokowy. Była mapka.
<laughs>
Punkt widokowy.
Widokowy kurwa w lesie.
O, a tu krzyż Biomisa. Tutaj na tej drodze miał wypadek kiedyś.
Gdzie?
A gdzie nie miał?
No nie, ja... Padek wszystko prawie.
Szakówka, orzech. Teraz jedziesz cały czas drogą.
Tylko raz pokonałem jak grawitacja gry, tak?
Tutaj uwaga.
'Cause we lost everything. We had to pay the price.
Will never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.